Strefa płatnego parkowania jest ważna dla uspokojenia ruchu w Śródmieściu. Niestety nie jesteśmy w stanie pomieścić takiej ilości samochodów, którą tu w Śródmieściu mamy. Na co dzień to widzimy. Stąd chcemy, chroniąc oczywiście interesy mieszkańców Śródmieścia, chcemy jednak zachęcić mieszkańców do korzystania z komunikacji zbiorowej, a oczywiście udostępnić te miejsca parkingowe w Śródmieściu, które powinny służyć tym, którzy przyjeżdżają załatwić w krótkim okresie czasu swoje sprawy w urzędach, w bankach, w różnych instytucjach. Z tego punktu widzenia e, uważam, że ona jest konieczną, a oczywiście będą tym działaniom towarzyszyć również zachęty do przemieszczania się komunikacją zbiorową i tu między innymi jest ten bilet za złoty, tak? Od granicy strefy do granicy strefy. Z czego powinni korzystać w znacznej mierze studenci, bo akurat w kręgu tej strefy płatnego parkowania są prawie wszystkie uczelnie. Znaczy, podwyżek nie będzie, dochody są mniejsze niż zakładamy, to prawda.
A są czy będą? Są.
Są mniejsze, bo, bo my mamy już świadomość tego. To oznacza, że będzie trzeba szukać oszczędności w funkcjonowaniu sektora publicznego. <clears throat> Ale nie zamierzamy realizować tych podwyżek tam, gdzie nie musimy.